Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj wyregulujemy sobie gaźnik w Bashanie dwieście i przy okazji go wyczyścimy. Także zapraszam do oglądania. S W S K Bagno, czyli Donator, tu ziomal też Donator i tu już są osoby, które były w kom- z komentarzy. Brałem dwie pierwsze osoby z trzech filmów i później brałem po jednej osobie. Także tu mamy covery, czterdziestolatka, Wojtek Tuchewicz, Rekka, yy, gdyż to jest... <clears throat> Ja gram to ogląda i chciał, żebym mu zapisał to, no to mu zapisałem. Lama Olik Moto, chyba dobrze przy, przeczytałem. Mateusz Kłodowski, Moto Borsuk i Kacper. Kacper. Także <laughs> yy, miejsce jest ograniczone i będę brał co dwa odcinki jedną osobę. Tak, żeby tego miejsca było trochę, żeby było może więcej osób zapisać. Także już chyba lecimy do Bashana rozkręcać ten gaźnik. Dobra, ja już sobie rozkręciłem gaźnik, też uważajcie jak zdejmujecie, bo tu macie o-ring, żeby on wam się nie zgubił. Ja już raz miałem taką sytuację, tylko zgubił mi się ten o-ring od tej części. I to był nowy o-ring, który miałem jeden dzień. Dobra, ale przejdźmy sobie do rozkręcania. Najpierw rozkręcamy sobie tą śrubkę, tą i tą. Dobra, ja już sobie rozkręciłem tą część, teraz sobie ją zdejmę. Tu też macie o-ring. Ja to na razie sobie odłożę. Tu macie dyszę. Ja najpierw rozkręcę sobie tą dyszę. Dobra, sobie odkręciłem, tylko teraz ją sobie wyjmę. I tu macie takie dziurki, nie wiem, czy to będzie na kamerze wi- widać. <clears throat> O, coś tam widać. I to najlepiej przedmuchać sprężonym powietrzem. Ja zaraz to zrobię. Wykręcamy kolejną dyszę. Tu jest tak samo. Też macie takie małe dziurki. To samo zaraz zrobimy. Dobra, już sobie tą dyszę odkręciłem. Tu nie ma żadnych dziurek, to jest po prostu do regulacji, ale zaraz do tego przejdę. I w środku macie sprężynkę. Może ona wam wyskoczyć, teraz mi na przykład nie wyskoczyła. Ale uważajcie. Wyjmę sobie też pływak. Tylko muszę jakiegoś gwoździa sobie znaleźć. O Jezu. Dobra, ja mam gwoździka. Wkładamy to tu, o. I wyciągamy to. I też uważajcie na to, żeby wam się to nie zgubiło. Ja na razie sobie to odłożę tutaj. Wszystko. I jeżeli pływak wam się zawiesza, to rozkręćcie ten pływak, ta, tak jak ja teraz zrobiłem. I sprawdźcie tą dziurkę, bo tu może być piach. Ja raz tak miałem, tam był piach. No i po prostu musicie to przedmuchać. Jak widzicie, jest w gaźniku trochę piachu. Pomimo tego, że ostatnio go czyściłem. Nie wiem czemu jest tu piach.
Może od filtra powietrza idzie? Nie wiem. Dobra, ale ja teraz sobie wezmę sprężarkę i po prostu to wszystko przedmucham. Dobra, ja już sobie ten gaźnik wyczyściłem. Nie widzę tu żadnego paprochu. Dobra, odłożę sobie to w czyste miejsce. Dobra, ja sobie to tu odłożę. Teraz wezmę sobie dyszę. Ona jest chyba czysta, muszę sobie sprawdzić pod światło. Ale ją przedmucham. Dobra, ja tą dyszę sobie wyczyściłem. To wkręcamy ją. Też z wyczuciem, bo można gwinty zerwać, gdy będziemy mocno to robić. Ja tu już mam trochę gwint obrobiony. <clears throat> Ale chyba się trzyma dobrze, jeszcze spróbuję leciutko. Dobra. <clears throat> To znów odkładamy sobie. Bierzemy kolejną dyszę. Dobra, tą dyszę też wkręcamy. Też nie jakoś mocno, żeby nie zerwać gwintu. Dobra. I teraz wkręcamy sobie od dawki paliwa. Dokręcamy to najpierw na maksa i zaraz wam pokażę, jak to ustawić dobrze. Dobra. I patrzymy sobie. I odkręcamy trzy i pół ob-, y, obrotu. jeden, dwa, trzy i pół. I teraz cały gaźnik skręcamy, ale jeszcze można tą pokrywę przedmuchać, także ja sobie to przedmucham. Dobra, gdy mamy już wszystko złożone, bierzemy sobie ten pływak. <clears throat> Tą tak jakby końcówkę, nie wiem co to jest, tą sprężynkę. Wkładamy <clears throat> wkładamy sobie na to. O, to tak ma wyglądać. Dobra, tylko że tam to teraz nie wypadło. W tym wkładamy w, w tą dziurkę. I teraz bierzemy Ten metalowy patyczek załóżmy. Nie patyczek, tylko... <clears throat> Dobra, bierzemy to i po prostu to wkładamy w to. I jeżeli to nie chce wejść, to można leciutko popukać młotkiem. Dobra. I teraz sobie jeszcze założymy to. Wszystko chyba dobrze, jeszcze sprawdzę. Najlepiej sobie sprawdzić, czy pływak odbija. Dobra, mi odbija. To teraz sobie to wszystko przykręcamy. Tu mamy śrubkę od wolnych obrotów. Jeżeli macie za duże obroty, po prostu trzeba ją przekręcić w lewo. A jeżeli macie za małe obroty, po prostu przekręcamy to w prawo. Chyba optymalne obroty to jest półtora tysiąca obrotów. I to są chyba takie najlepsze obroty, moim zdaniem. I po prostu to już musicie sobie sami dopasować. I to by było chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie o subskrypcji tego kanału, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, a ja się z wami żegnam. Cześć!